Rozgość się w przestrzeni Nawii. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, co ukrywa? Zapraszam do słuchania. Co ukrywa baran? Tarot odpowiedział kartą kochanków, rydwanu i siódemki buław. Kochankowie to serce pełne dylematów. Na zewnątrz baran może wydawać się osobą zdecydowaną, która wie, czego chce. Ale kochankowie zdradzają, że w miłości ukrywa wewnętrzny konflikt. Skrywa, że czasem rozdziera go pytanie, czy wybrać wolność i niezależność, czy oddać się pełnej relacji. Może udawać, że nie potrzebuje niczego poza swoją siłą i pasją, ale prawda jest taka, że tęskni za głębokim, prawdziwym połączeniem, takim, które daje bezpieczeństwo i poczucie bycia wybranym. Nie chce jednak przyznać się do tego, bo to oznaczałoby pokazanie wrażliwości. Kochankowie mówią, że baran ukrywa, że jego serce jest bardziej miękkie, niż pokazuje. Rydwan to pragnienie kontroli i strach przed zagubieniem. Ta karta pokazuje, że baran ukrywa swoją potrzebę kontrolowania kierunku relacji. Chce wyglądać na tego, który prowadzi i wie, dokąd zmierza, ale w głębi często brakuje mu pewności. Ukrywa, że czasem walczy sam ze sobą. Jedna część pragnie bliskości, a druga ucieczki. Chce wyglądać na wojownika pewnego kursu, choć wewnątrz gubi się między sercem a dumą. Rydwan mówi, że baran ukrywa, że jego potrzeba bycia liderem w miłości to maska, bo tak naprawdę boi się utraty sterów i poczucia, że nie panuje nad własnymi uczuciami. Siódemka buław to obrona i lęk przed zranieniem. Ta karta pokazuje, że baran często staje w pozycji obronnej. Na zewnątrz waleczny, stanowczy, nieustępliwy, ale pod spodem to jest mechanizm obronny. Ukrywa, że tak naprawdę boi się odrzucenia i zranienia. Bardziej niż chce przyznać. Dlatego bywa uparty, a czasem wręcz agresywny w obronie swoich racji. Każde niepowodzenie czy chłód ze strony partnera odbiera głębiej niż pokazuje i zamiast powiedzieć to mnie boli, zakłada pancerz i walczy. Siódemka buław mówi, że baran ukrywa swoją kruchość i to, jak mocno reaguje na najmniejsze oznaki dystansu. Co więc ukrywa baran? Baran to znak ognia, który w relacjach wydaje się silny, namiętny i pełen energii. Ale karty pokazują, że za tą maską płonie serce pełne wątpliwości, lęków i tęsknoty. Ukrywa, że nie jest tak pewny, jak się wydaje, często rozdarty między wolnością a bliskością. Ukrywa, że jego potrzeba dominacji w relacji to w rzeczywistości strach przed utratą kontroli. Ukrywa, że jego waleczność i upór to sposób, by nie pokazać, jak bardzo boi się zranienia. Baran ukrywa, że w miłości nie jest nieustraszonym wojownikiem, ale człowiekiem spragnionym miłości, który boi się, że pokazanie wrażliwości zostanie wykorzystane przeciwko niemu. Jego siła i ogień są prawdziwe, ale służą jako pancerz, za którym kryje się delikatność i potrzeba bycia kochanym na serio.
On walczy, bo boi się stracić. On prowadzi, bo boi się, że się pogubi. On broni, bo jego serce jest o wiele bardziej kruche niż kiedykolwiek przyzna. A tym, czego naprawdę pragnie, jest miłość tak głęboka i szczera, że nie będzie musiał się już chować za maską siły. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli moje treści rezonują z Tobą i jesteś ciekawy większą ilością materiałów, zachęcam do subskrybowania i lajkowania. Niech Ci się darzy.